Wróciłam ze spaceru, powietrze było czyste. Kurde, już mi się znudziło przetrwanie, chciałam coś zbudować. Czekaj, co jeśli to Gumballa świat, nie mogę tak za bardzo bawić się w kreatywnego. Okej, jestem już w parku, czas pobawić się kreatywnego. Chwila, ale o co chodzi w kreatywnym, ale co mam paletkę wsiąść, o co chodzi? Może wejdę w podwodę. Czekaj, ja się nie duszę pod wodą, jestem nieśmiertelna.
Coś ty pił?
O, okej, jak wezmę jakiś przedmiot, to pojawi mi się w rękach. Czekaj, czekaj, to jakaś magia, ja nie ogarniam tego. A jak walnę w kamień? Jej od razu się rozwala. Skoro jestem na kreatywnym, o, mogę brać co chcę, o, wow. Zbuduję moją budowlę. 10 minut minęło, czy mam się podbudowywać się, czy dalej budować?
Co tu się dzieje?
Och, drugi słup gotowy, teraz trzeci. Raz i dwa, może powinnam skakać wyżej. A co jest, czemu nie spadam? Zaraz, czy to co? Niech mnie zabawa rozkręci, mogę latać, co zaraz mogę latać, ale czemu w Gumball Ivona 45 nie mogłam utrzymać równowagi? Hej, jak mogę latać, to porzucam śnieżkami nad ziemią. Jak to możliwe, że mogę jeść kamienny blok? Ale jak to możliwe, że nadal mam 38 lat w 2025 roku? Ciekawe, czy dożyję do roku 2111 i 2211 i 2311 i 2411. O Boże, przecież postacie fikcyjne żyją wiecznie. Teraz ha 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 porzucam cegłami.
Ała, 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 ała.
Ha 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 ha, teraz ha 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 wysadzię mój dom z odcinka wybór, ha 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 ha, odpalam. Ej, co jest? Halo, czemu wszystko się zatrzymało? Ale co o. O, ja nie mogę.